Ja bym lewo dawał.
No po prawej, popatrz na te E. Co?
No.
Kurde.
<laughs> AliExpress!
Ale już myślałem.
Już myślałem. <laughs> Logo z gier? Nie znam się.
Nie wiem, co to jest za gra, ale ja bym dał to po lewej, tak szczerze.
Nie wiem, ale ja bym dał po prawej.
Lewo.
Lewo, łatwe.
Lewo, lewo.
No to i tak raczej tego nie będzie, bo to jest jakaś dziwna gra, nie znamy tego. Więc wolno.
No, prawo.
No ja też tam, ja dam lewo.
<laughs>
Nie wiem, czy się różni w ogóle. Apex, lewo.
No, szczerze nie grałem, albo grałem, ale dam prawo.
Lepiej wygląda, bardziej tak wpada w oko. Ja dam lewo, bo bardziej wpada w oko, jest taki różnokolorowy. A jednak Counter Strike, nie wiem.
Counter Strike, no to logiczne. Nie no, szczerze nie wiem.
Ja dam w lewo, ale nie...
Ja grałem i dam prawo.
Ja nie grałem. Muszę się przyznać widzowie, nie grałem w CS.
Nigdy w życiu?
Nie. O, a ja zgadłem jednak. LOL.
League of Legends.
Lewo.
No.
Niebieskie jest.
Czekaj, no lewo.
Chociaż też dwa razy w życiu grałem w LoL'a.
Nie, lewo.
Cicho, królik.
Ja raz w życiu grałem.
Weź tego królika uspokój.
Jak?
<laughs> Nie wiem, weź go jakoś.
Lewo.
Weź go jakoś tak. Oczywiście żartuję, widzowie. Tu się różni tą końcówką. Dajmy w prawo.
Lewo.
No dobra, racja.
Xbox, no prawo.
No, łatwiej tutaj. Też miałem Xboxa.
To jest Assassin.
Assassin, no.
<clears throat> No lewo.
Lewo. Królik, proszę, uspokój się.
No tego nie będzie słychać tak pewnie.
Będą szumy takie. Przepraszam, widzowie, ale tutaj zając od Kamila coś tu coś robi. Rocket League. Ja no w lewo, bo jest takie inne.
Lewo.
Albo lewo, nie, lewo, lewo.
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 Nie było chyba piorunka tam.
Chyba nie. Raz w życiu w to grałem i mi się nie spodobało. A jednak po prawo.
A.
No i nie słyszeliśmy. To jest World of Tanks, prawo.
World of Tanks. Prawo.
Jakie synchro. Nawet nie będzie słychać, że obydwoje powiedzieliśmy, tylko będzie słychać, że jedna tak jakby. Że jedna osoba, w sensie chodzi o to. A nie, że kobietą jestem. Forza, kurde, grałem w Forza dużo.
Forza.
Forza po prawo chyba.
Prawo, bo to dziwnie wyglądają te paski.
No, to nie jest jakiś Adidas.
Nie no, to są dwa paski.
O kurde. Chcieli jednak.
O kurde, EA Sport. <laughs> Prawo.
Nie wiem, ja dam w lewo taką. Chociaż...
A, w lewo, bo tutaj <laughs> nawet zauważyłem. A, nie ma.
Ej, bez kitu jest, no.
Lewo.
Cheater.
<laughs> Dobra, ale nie.
Nie wiem, co to jest za gra?
Nie wiem, też. Ale tam prawo, bo ładnie wygląda.
A ja dam w lewo, jest takie standardowe.
No, no.
A, czyli jednak Nintendo.
Nintendo. Czym to się różni?
I. Ja lecę w lewo.
Lewo, lewo. No w lewo.
Te duże I jest dziwne takie w tamtym.
No, nie pasuje.
Co jest?
No, tutaj lewo.
Lewo, ale nie wiem, co to jest za gra.
Jak grałem, znaczy widziałem reklamę chyba z tego.
Ja też. Jest tylko z reklam.
No jakby.
Idealnie na mordach jesteśmy zasłonięci przez Angry Birds.
No.
Aha, tam jest po prostu nadgryzione, a tutaj nie. Tamten takie poharatane po prawo. Ja daję po prawo te podgryzione i poharatane takie.
Lewo, lewo.
I dobra, to dobrze trafiłem. O kurde.
Oczy. Nie no, prawo.
W prawo chyba, no. W prawo, bo to po lewo się zlewa, to niebieskie wszystko. Łatwiutko. O, kiedyś to było masakra, jak to grałem jeszcze na tych telefonach z tym, z klawiaturą.
Nie wiem, co to jest.
Tak jest G, lewo chyba.
Prawo ja dam.
To jest jakby, tak jakby, wiesz, jest teraz Rockstar i w ogóle takie, co tworzą gry, nie?
No.
No, to właśnie coś takiego, tylko było na telefonie.
O, w to grałem.
To chyba po lewo.
Ja dam po prawo.
A jednak. Super Mario! Ja nie wiem, ej. Ja też dam po lewo, bo to takie...
A żartowałem, prawo.
Dawno nie grałem. Sony, komputer.
Sony.
Czym to się... Aha, tym na środku. Nie wiem, S. Dam po lewo, bo przypomina S.
Prawo.
A, czyli jednak główka pracuje. Dam po prawo, bo lepiej wygląda.
Lewo lepiej wygląda, ale...
W sensie wygląda lepiej lewo, ale chodzi, że lepiej wygląda pod grę taką.
Ta, ale ja dam lewo.
No. Lewo lecę. Chociaż może być prawo. Dobra, wracam do prawego.
Lewo.
Jak teraz źle trafię, to już nie zmieniam. Dobra, nie zmieniam już więcej. Lewo.
Grałeś w to?
Nie, ale tak...
Lewo, no.
To i na środku tam pomiędzy tym to dziwnie wygląda. Chociaż i się nie daje na końcu z tego. No właśnie, racja. Roblox, lewo.
Ja nie grałem.
Ja grałem za dzieciaka, to muszę się przyznać.
Nigdy w życiu. Ale też dam lewo.
Rok około 2015 ja grałem. Albo 2016, coś tego typu.
Tego typu.
Lewo.
No lewo, no to jest...
Jakby mi ktoś pokazał to po prawej, by się nie połapał, że to chodzi o Twitcha.
Ja też. Nie wiem, co to jest.
Też nie wiem. I czym to się różni?
Ale ja bym dał lewo.
Dobra, strzelam też w lewo, ale nie wiem.
O, i dobrze trafię.
Ale nie widziałem różnicy.
Ja też.
Tetris.
Tetris.
Grałem kiedyś, ale dam w prawo.
Myślę, że... No właśnie, w prawo, bo myślę, że to wygląda tak staro, tak staro.
Ale jest, ale Tetris jest stary właśnie, no.
No właśnie o to chodzi, nie?
Pac-Man lewo.
Lewo, Pac-Man.
Pac-Man był żółty, więc logo też będzie żółte. Ale ja mam dobry humor. To po prawo dziwnie wygląda, takie upośledzone trochę.
Prawo. Nie, właśnie to po prawo lepiej wygląda.
Ja mam po lewo.
Prawo.
To po prawo wygląda, jakby było do góry nogami. Po lewo, ładnie.
Kurde, lewo, no.
Chociaż mogli takiego właśnie niebieskiego zrobić, bardziej turkusowego, bo wygląda trochę jak taki ufoludek. Impact.
Ja bym dał szczerze po prawej, no.
Nie wiem, czemu mi się to kojarzy Jazin, Gaizin, nie dałem.
Co dajesz?
Ubisoft, prawo?
Lewo.
Albo w sumie rację mówię.
Przecież to po prawej to tak dziwnie wygląda.
No dobra, zostałem. Powiedziałem, nie zmieniam, to nie zmieniam. I grałem w to kiedyś, grałem.
Ja też grałem lewo.
Plants vs. Zombies. Lewa strona, okej.
Lewa strona.
Lewa strona.
Lewa, lewa, lewa strona.
Ale prawa ładnie wygląda.
Nie, lewa lepsza.
I patrz, się różnią, że tam jest więcej tych dziurek w tym młynie.
A no.
Co to jest za gra? Ale dam po lewo, bo chyba nie będzie zielonych włosów.
To lewo, no to też tak myślę.
Param, param, taram, taran, taran. To po prawo się bardziej tak świeci, ale dam po lewo, bo takie prześwietlone jest po prawo.
Ja dam po prawo. <laughs>
Czyli jednak prześwietlone, co to znaczy za marka? Co to jest za marka? Dam niebieskie. Lewo.
Czerwony, prawo. Te niebieskie nie pasuje. Te czerwone też nie, ale czerwone.
Kurna. Sega?
Lewo, lewo.
Czerwone. No ja daję też w lewo. Niebieskie dziwnie wygląda. Może też przez te tło. No.
No nie no, prawo, bo to po lewej to wygląda tak.
Tak. No, ja też się zgadzam.
Kurde, myślę, że to miał być kask, a nie kosmita jakiś.
To jest kosmita, nie, to było coś z alienem. Aha, czyli uśmiechnięty alien.
Mhm.
Omen. To chyba z Valoranta.
Lewo. Lewo.
A ja pójdę w prawo.
Jak powiedziałeś, że to z Valoranta, to na pewno lewo.
Ale to nie jest z Valoranta, że ten, tylko Omen był w Valorancie.
Moja?
Modzie.
No prawo.
Prawo.
To jest akurat pewne, że to jest prawa strona.
Minecraft! Widzowie, gramy w Minecraft? Kamil nie lubi grać w Minecraft, bo mu się chce wymiotować, jak w to gra. Nie wiem, co jest z nim nie tak.
Lewo.
Ja dam w prawo. Origin.
Origin.
Lewo, dam tą kropkę, nie wiem.
Nie, prawo. Nie pasuje ta kropka ani to nie.
Ja nie zmieniam już. Ja już nie zmieniam. I dobra, robimy tak, nie ma zmiany wyboru. Idź już. Jak ktoś kiedyś mówił, pierwsze słowo do dziennika, drugie słowo do śmietnika.
Dziennik się spalił, a śmietnik ocalił. Prawo.
Nie wiem, ja daję w lewo.
Prawo chyba bardziej pasuje.
No wiem, ale w lewo jest takie dziwne. No, dupa i gówno. W lewo.
Infinity War.
Ja daję w lewo.
No lewo. Zazwyczaj nie ma chyba takich niebieskich kolorów.
Chociaż ostatnio nas zmyliło przez to tło niebieskie. Halo!
Prawo.
Ja nie wiem w sumie jeszcze. Ja daję w lewo.
Ja dam prawo.
Kuźwa. Aha, ja daję w lewo, bo tam jest lepiej to zrobione.
No lewo.
Dobra widzowie, jeśli film was się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o tym dzwoneczku. Napiszcie komentarz, ile wy zdobyliście punktów, czy chcecie więcej takich filmów, więcej filmów z Kamilem, wbijacie na kanał do Kamila oczywiście, na nasze Instagramy, inne social media.
Na Instagrama może.
Widzimy się w najlepszym, <laughs> widzimy się, tak, w najlepszym filmie.
W następnym filmie.
W następnym filmie, dokładnie.
Yo.
Siemaneczko, hej!